Dobry wieczór, godzina 20, więc pora na medytację prowadzoną. Serce jako kompas duszy. Znajdź ciche miejsce, w którym nikt nie będzie ci przeszkadzał. Przygaś światło lub zapal świecę, najlepiej w ciepłym, złotym kolorze. Usiądź w wygodnej pozycji z prostym kręgosłupem. Połóż dłonie na kolanach lub spleć je lekko na wysokości serca. Zamknij oczy. Weź kilka głębokich, spokojnych wdechów przez nos i powolnych wydechów przez usta. Z każdym wydechem poczuj, jak napięcie opuszcza Twoje ciało. Skup uwagę na okolicy serca. Wyobraź sobie tam ciepłe, złote światło. Teraz połóż prawą dłoń na sercu, lewą na brzuchu. Z każdym wdechem wyobrażaj sobie, że serce staje się jaśniejsze i cieplejsze. Powtarzaj w myślach afirmację. Moje serce jest kompasem mojej duszy. Prowadzi mnie ku prawdzie i miłości. Pozwól, by oddech stał się naturalny i miękki, zsynchronizowany z biciem serca.
Wyobraź sobie, że w Twoim sercu znajduje się świetlista różdżka lub kompas. Ten kompas obraca się powoli, a jego wskazówka pokazuje kierunek najgłębszej prawdy Twojej duszy. Zapytaj w myślach, dokąd prowadzi mnie moja dusza? Jaki jest mój następny krok w zgodzie z sercem? Pozostań w ciszy, obserwując obrazy, uczucia lub myśli, które się pojawią. Nie oceniaj, tylko przyjmuj. Gdy poczujesz, że przekaz serca do ciebie dotarł, obejmij go wdzięcznością. Weź kilka głębszych oddechów, wizualizując, że energia serca rozchodzi się po całym ciele, jak złote fale światła. I powiedz do siebie: podążam za głosem mojego serca. Ono zna drogę.
Powoli porusz dłonie, stopy. Otwórz oczy. Uśmiechnij się delikatnie do siebie. Możesz zapisać w dzienniku intuicje, które pojawiły się w trakcie medytacji. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji. Jak zwykle proszę o serduszko i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. Piszcie swoje opinie w komentarzach, czy się podobała medytacja, jakie macie uwagi albo propozycje. I dziękuję za dotychczasowe komentarze, za które jestem ogromnie wdzięczna. A dzisiaj się z Państwem już żegnam, życząc przemiłego wieczoru i spokojnej nocy i zapraszam jutro na kolejną medytację o godzinie 20. Mówiła Ewelina Ebenberger. Niech się Wam darzy.